Wczoraj mieliśmy właśnie czwartego czerwca, czyli tak zwaną rocznicę obalenia komuny. Natomiast no tutaj <laughs> właśnie już pojawiają się spore wątpliwości co do tego, czy faktycznie powinniśmy świętować tą rocznicę, no bo wiemy dobrze, że w osiemdziesiątym dziewiątym to był taki pozór tylko. Właśnie proszę powiedzieć, w jakim systemie faktycznie teraz funkcjonujemy po tym osiemdziesiątym dziewiątym roku.
No, ja bym tutaj powiedział, że nikogo nie obalono, po prostu doszło do pewnej transformacji, tak jak to pan profesor Marek Jan Chodakiewicz bardzo często podkreśla, że to była transformacja, czyli, czyli to jest ta sama, ta sama po prostu substancja w trochę innej formie. Więc no, trochę się zmieniło od czasów P R L u, no bo możemy na przykład jeździć za granicę, wielu ludzi z tego korzysta, no jakieś tam prawa są gospodarcze, trochę większe, nie ma takiego, takiego etatyzmu, jak to było w czasach P R L u i, i realnego socjalizmu. No mamy jakieś tam prawa też polityczne, można wystartować w wyborach, one są też nie do końca takie, jak wielu ludzi by marzyło. Natomiast bardzo dużo zostało po staremu od czasów właśnie realnego socjalizmu, bo dużą część na przykład naszych dochodów cały czas zabiera nam państwo za pomocą fiskalizmu i dokonuje redystrybucji. Początek czerwca to jest też taki, taki czas, kiedy przypada Dzień Wolności Podatkowej. To Centrum Adama Smitha wylicza co roku, to jest tak mniej więcej szóstego czerwca, nie wiem jak to będzie w tym roku. To jest taka symboliczna data, kiedy przeciętny Polak, to jest też tak uśrednione, bo jedni płacą więcej podatków, inni płacą mniej podatków, no ale tak się wylicza, że przeciętnie Polak, taki statystyczny Polak uśredniony, pracuje tak do mniej więcej do szóstego czerwca na państwo, natomiast później już zaczyna pracować na siebie. Więc no, czy jest to, czy jest to wolność, czy mamy co świętować, no to zostawiam do refleksji państwu, którzy to oglądają, bo to jest jakaś taka, no można by powiedzieć, niemal półwolność, no bo jeżeli, jeżeli połowę roku z, pracujemy na państwo i na naszych, no właśnie, polityków, zarządców, nadzorców, jak zwał, tak zwał, których sobie możemy wybrać w wyborach, no to, to, to do oceny zostawiam każdemu, każdemu z nas, czy to jest ten system, o którym Polacy by marzyli. Mamy strukturę gospodarczo-ekonomiczną, jak to pan profesor Kieżun podkreśla, która jest podobna do krajów afrykańskich. My jesteśmy po prostu taką kolonią wielkiego zagranicznego kapitału. Jest to rezultat pewnych decyzji, które właśnie te elity okrągłostołowe podjęły trzydzieści jeden lat temu, prawda, kiedy Postawiono na taki system, niektórzy twierdzą, że jest to system hybrydowy, takiego kapitalizmu dla wybranych i socjalizmu dla całej reszty, gdzie mamy na przykład bardzo, nis, bardzo, bardzo trudne bariery wejścia na rynek, gdzie człowiek otwierający działalność gospodarczą, który nie korzysta tam z dwuletniego tego czasu, czasu obniżonych podatków, płaci na przykład tysiąc pięćset, około tysiąc pięćset złotych na ZUS miesięcznie. Natomiast jeżeli porozmawiamy z Polakami, którzy wyjechali do Wielkiej Brytanii, to oni tyle w Wielkiej Brytanii płacą za cały rok. A jakie są dochody w Wielkiej Brytanii? Wielokrotnie więcej można zarobić, płacąc dziesięć razy niższe podatki. Więc mamy tutaj sytuację taką, gdzie po prostu, gdzie po prostu no, oddano Polakom bardzo dużo pewnych praw politycznych, które polegają, tak jak to pokazuje książka Kulisy polskiej demokracji, na tym, że możemy sobie wybierać naszych nadzorców, którzy będą nam zabierać tam bez mała pięćdziesiąt procent dochodów i będą za, za nas te pieniądze wydawać. I my możemy sobie tego człowieka wybrać, on będzie nam zabierał pieniądze i my musimy u niego zabiegać o to, żeby te pieniądze poszły naraz, na nas. I, i w tym momencie niektórzy tutaj pytają właśnie zaraz, to kto jest dla kogo? Bo jeżeli mamy w Konstytucji zapis, że naród jest suwerenem, no to, to, to w takim razie to my powinniśmy rządzić, natomiast rządzą nami nasi jacyś nadzorcy, których my wybieramy. Minister z łaciny to jest sługa, nie? Czyli nasz sługa zabiera, na, nasz służący zabiera nam pieniądze, wydaje za nas te pieniądze i jeszcze każe się chwalić za to. Także to, także to jest, to jest sytuacja pewnej sprzeczności, no ale, ale niestety ogromna część, ogromna część naszych rodaków na to pozwala, przejawia postawy roszczeniowe, one są bardzo popularne. Politycy wykonują bardzo głębokie badania socjologiczne. To są, to są bardzo zaawansowane badania postaw. Ludzie są nieświadomi własnych postaw.
A jakie to są na przykład te przejawy roszczeniowe? W jakich aspektach życia też można je dostrzegać? Właśnie jakby pan coś na ten temat więcej powiedział.
Tak, już, już proszę, proszę bardzo. Na przykład pamiętamy, że były pewne ugrupowania, które przez ostatnich trzydzieści lat na przykład miały w programach swoich obniżenie podatków, ograniczenie biurokracji. Właśnie mieliśmy takie prowolnościowe postulaty, natomiast widzimy, że jest ich coraz mniej. Że wygrywają te partie, które nie obiecują właśnie wędki, czyli damy wam pewne możliwości, ale damy wam rybę. I ludzie wybierają rybę.
No, ci ludzie w tym momencie nie wiedzą sami, że robią sobie krzywdę, ponieważ oni uzależniają się od polityków, a politykom to bardzo odpowiada, bo oni w tym momencie mają swój elektorat, buduje się tak, taki system klientystyczny, gdzie ci ludzie po prostu dostają wręcz gotówkę za to, że głosują na, na jakąś partię. Ja pytałem...
Czyli na przykład te obietnice odnoszące się, no teraz patrząc na tą obecną sytuację, na przykład do tych pięćset plus, do tych wszystkich plusów, które e, zwłaszcza przed wyborami teraz znowu są podniesione, e, też są głoszone, tak? I to też dotyczy właśnie tego, e, ty, tych przejawów e, roszczeniowych.
Tak. Tak, i to są, to są niestety, niestety większość, większość wyborców, z tego co widzimy, jest podatna na taką, krótko mówiąc, demagogię. Bo to jest demagogia po prostu. No, ludziom daje się, krótko mówiąc, no, no, kradzioną rybę. To jest bardzo często, oni tego nie rozumieją, że nasze państwo, żeby wypłacać jakiś socjal, zadłuża się. Zadłuża przyszłe pokolenia. My w Fundacji Pafere wielokrotnie mówiliśmy, pisaliśmy na ten temat, że no nie można rządzić w ten sposób, że, że, że kraj żyje kosztem przyszłych pokoleń, czyli wydaje te pieniądze, które dopiero ktoś w przyszłości będzie musiał wypracować. Jest to po prostu ogromna niegodziwość, ponieważ przyszłych pokoleń nikt nie pytał, czy wy chcecie spłacać to, co zadłużyli, te długi, które, których narobiły pokolenia wa- waszych ojców, matek, dziadków. Nikt ich nie pytał, oni się jeszcze nie narodzili. Oni dostaną w spadku po prostu te, te długi do spłacenia. Nasze państwo jest zadłużone na ponad bilion złotych. To jest suma astronomiczna,
Tak, właśnie nawet sobie to wynotowałam, że na dzień dzisiejszy ten dług wynosi ponad bilion sto siedemdziesiąt dwa miliardy dziewiętnaście milionów złotych, więc to jest potężna kwota.
tak, która cały czas rośnie. Natomiast mamy znów, znów właśnie zaglądamy za kulisy polskiej demokracji i mamy coś takiego jak na przykład ogłupianie ludzi za ich własne pieniądze. Duża część na przykład pieniędzy jakichś z budżetów, nie tylko centralnego, ale ja to obserwowałem w gminach. Bardzo duża część budżetu gmin, powiatów idzie na propagowanie, na, na propagandę, na, na, na pokazywanie, że ta władza lokalna, ta władza regionalna, ta władza centralna rządzi bardzo dobrze. Jesteśmy krajem mlekiem i miodem płynącym, cały świat nam zazdrości. No, Zagierka, ja się Zagierka jeszcze urodziłem, więc Zagierka była też, też taka właśnie propaganda sukcesu, że Polska jest dziesiątą potęgą światową. Później mieliśmy no, zapaść i, i gołe haki w sklepie mięsnym. Ja to lepiej pamiętam.
No i, i, i tak to się kończy. Mamy przykład Grecji, mamy przykład właśnie krajów tych śródziemnomorskich, gdzie tam też popuszczano socjalnego pasa i tam też to się nieładnie kończy. Bo w pewnym momencie przychodzi lichwiarz i mówi puk, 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 cale zybite, proszę płacić. Nie można się zadłużać w nieskończoność. Następny dług to jest zadłużenie systemu ubezpieczeń społecznych w Polsce, czyli zusu. Zobowiązania zusu to jest bez mała też pięć bilionów złotych. Nie? To są, to są te należności, które będzie trzeba wypłacać ludziom, którzy osiągną wiek emerytalny. Więc teraz mamy, będą przechodziły wyże demograficzne powojenne, właśnie ten, ten powojenny już przeszedł prawie i Gierkowski będzie przechodził na emerytury, więc no, nie trudno sobie wyobrazić, że będą bardzo cienkie emerytury w Polsce. To my możemy się jako ludzie trzeźwo myślący się na to naszykować. Ale ja myślę, że bardzo wielu naszych rodaków no, obudzi się niestety z ręką w pewnym naczyniu i powiedzą, że zostali oszukani.
Panie Marcinie, my tu mówimy o tym całym systemie, jaki funkcjonuje. Jakie mogą być skutki tego systemu? Czy już, no właśnie, już poniekąd widzimy te skutki, ale jakie mogą być jeszcze w przyszłości nowe skutki, jeżeli chodzi właśnie o ten system, o którym mówimy?
No cóż, mamy jeszcze sporo, sporo do, do wyprzedania w Polsce, bo tutaj niektórzy też krzyczą, że tu za bezcen polskie e, dobra narodowe wyprzedano, prawda, tam chodzi o kopalnie, o jakieś właśnie, o przemysł, o jakieś właśnie dobre, dobre zakłady, które poszły tam. To też jest taka książka, polecam, Patologia transformacji. Profesor Kieżun napisał ją tam bez mała dziesięć lat temu, w której właśnie on pokazuje, jak to tak, tak zwanym inwestorom zagranicznym na przykład sprzedawano państwową spółkę za na przykład kilkukrotność dochodu tej spółki. Czyli ktoś kupował sobie spółkę i przez za trzyletni dochód tej spółki po prostu ją spłacał, a dalej już miał na, dla siebie. Nie? To takie, takie rzeczy robiono. Tam pan profesor Kieżun też udowadnia, że, że bardzo dużo tych operacji właśnie trans- z czasów transformacji ustrojowej no, było okupione pewnymi walizkami gdzieś tam pod stołem prze, przekazywanymi, tam dokumenty przedstawił. Natomiast jeszcze mamy sporo do wyprzedania. Mamy pewne złoża gazu, mamy złoża węgla, mamy sporo tutaj bogactw naturalnych, które można wyprzedać i, i władza to czyni, bo cały czas to nie jest jakoś tam ogłaszane, publikowane, ale bardzo dużo koncesji wydobywczych zostało już sprzedanych. Te pieniądze idą do budżetu, no i idą na kupowanie po prostu rządowi poparcia za socjal. Więc w pewnym momencie obudzimy się po prostu no, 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 goli, goli i, i nie, niestety nieweseli. Ja pamiętam, profesor Rybiński tam napisał kiedyś też, no, siedem lat temu, taki, taki, taki artykuł, przepraszam za wyrażenie, Strategia gołodupców.
I to idzie w tym kierunku, po prostu wyprzedaży, kupowania poparcia społecznego i, i zadłużania państwa. Ja myślę, że jesteśmy właśnie w takiej fazie trochę jak, jak, jak była upadająca Rzeczpospolita, gdzie pamiętamy z lekcji historii, była taka, taka grupa, którą nazywano szlachtą gołotą. Byli to ludzie zaliczający się do stanu wolnego, do stanu szlacheckiego, ludzie, którzy posiadali głos w wyborach, ale stracili majątek. Tych ludzi było bardzo dużo i teraz nam się ta sytuacja odtwarza, że mamy bardzo dużo ludzi w Polsce, obywateli, którzy nie posiadają własności prywatnej i oni padają łupem właśnie demagogii różnych partii politycznych. I właśnie tutaj znów musimy wrócić do czasów właśnie transformacji ustrojowej, gdzie, gdzie nie, nie stworzono szerokiej w Polsce klasy średniej, gdzie nie było szerokiego uwłaszczenia, gdzie nie było restytucji majątkowej, czyli reprywatyzacji takiej, która oddawałaby majątki upaństwowione w czasach P R L u w ręce, w ręce właścicieli lub ich spadkobierców. Ten problem nie został rozwiązany. Mieliśmy właśnie uwłaszczenie nomenklatury, czyli ludzie, którzy dawniej zasiadali w aparacie władzy, później zrobili skok na kasę, właśnie tam weszli w posiadanie różnych, różnych elementów majątku, majątku narodowego. Właściwie za bezcen bardzo często to kupili, bo mieli na przykład dostęp do, do tanich kredytów, bo ich koledzy byli dyrektorami banków państwowych, dawali im kredyt, oni kupowali za pieniądze państwowe państwową spółkę i sobie ją prywatyzowali w ten sposób. No to, to też są opisywane bardzo często zabiegi. Część ludzi z dawnej opozycji też została dosadzona i było też, o czym się nie mówi, uwłaszczenie styropianu. Czyli ci ludzie z opozycji, którzy zasiadali przy okrągłym stole, też swoje skorzystali. No i była też ta, ta, ta wyprzedaż w obce ręce, po prostu taka, taka dzika prywatyzacja, gdzie, gdzie różni ludzie z zagranicy, prawda, wykupywali całe obszary majątku publicznego, też za nieduże pieniądze w sumie. Natomiast nie pomyślano o tym, żeby uwłaszczyć tym majątkiem Polaków, po prostu szeroko, żeby to Polacy też mogli na swoim trochę pracować. Mieliśmy ustawę Wilczka, którą po prostu później niszczono, także po około dziesięciu latach już nie było z niej co zbierać. I, i, i tak to się skończyło, a do tego mieliśmy elity, które po prostu, ja mówię o tych ludziach, że oni są trwale niezdolni do generowania narodowego dobrobytu. To byli ludzie, którzy byli, pełnili rolę takiego pasa transmisyjnego obcej stolicy, czyli oni byli, oni byli takimi namiestnikami Moskwy nad Wisłą i oni byli dopuszczani jedynie najwyżej do, do tej, do tej, do tej fazy taktycznej. Taktycznej, operacyjnej, tu ich do, dopuszczano. Wielki Brat ze wschodu dopuszczał ich właśnie do tych, do tych rozwiązań, natomiast strategia była pisana przez kogoś innego. I my po osiemdziesiątym dziewiątym roku mieliśmy takie właśnie elity, znowu pan Michalkiewicz mówi kompradorskie, czyli takie, one zaczęły szukać sobie nowego kolonizatora. Ten kolonizator z, z, ze wschodu osłabł, upadł, no więc jaka była myśl główna? No tak, zapiszemy się do Unii Europejskiej, więc Unia nas wyżywi, zapiszemy się do NATO, więc NATO nas obroni, a my będziemy tutaj siedzieć i obcinać kupony i, prawda, tutaj administrować tym wszystkim i podnajmować Polaków jako tanią siłę roboczą u tak zwanych zagranicznych inwestorów. I do dzisiaj, proszę zobaczyć, jak, jak to wygląda, obcy kapitał jest bardziej preferowany niż kapitał własny w Polsce. No cały czas mamy preferencje, mamy cały czas jakieś dotacje wręcz do, do wielkich korporacji, które tutaj inwestują w Polsce, no budując jakieś bardzo często montownie, gdzie już nie ma w Polsce taniej siły roboczej, ponieważ ponad dwa miliony Polaków wyjechały za grani- za granicę, po prostu szukając lepszych warunków. I tutaj się sprowadza znowu jakichś Ukraińców, którzy już też nie chcą za te pieniądze pracować, jakichś ludzi z Bangladeszu, gdzieś z Afryki. To, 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 to jest już w ogóle jakiś absurd kompletny, no, że, że my dopłacamy do montowni, które, które sprowadzają tutaj jakąś tanią siłę roboczą, zamiast, zamiast próbować właśnie postawić na krajową przedsiębiorczość, na polskich przedsiębiorców, dać im trochę odetchnąć, dać im trochę niższe podatki. Więc widzimy, że, że mamy tutaj cały czas ten kolonializm gospodarczy, nie mamy suwerennego myślenia, no i mamy demoralizację niestety mas wyborczych za pomocą socjalu. Tak to, tak to wygląda i, i, i myślę, że, że właśnie to jest, to jest ten problem, że, że większość Polaków właśnie daje się naciągać cały czas na tą, na tą demagogię socjalną, daje się kupować za pieniądze swoich już wnuków czy prawnuków wręcz i tego nie dostrzega. Nie dostrzega, ponieważ jest tumaniona, tumaniona, tak jak tutaj mamy, taki jest nagi król i ta nagość jest takim telewizorem zasłonięta i tam celebryci wy, występują, yy, prawda, cała Polska tańczy i śpiewa, bawimy się.